Bringing it back to Japan. 英語わかりません。英語わかりません。
Hej, witajcie, ja jestem Trampek, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zostało dodane do najnowszego snapshota już przyszłej wersji jeden siedemnaście. Więc no to, co dzisiaj zobaczymy, jest praktycznie no premierowo. To dosłownie wczoraj, jak ja to nagrywam, to wczoraj yy, zostało to pokazane, więc ja chciałem tak całkiem szybko, no nie jak na pewno ten film z farmy Endermanów, przepraszam, że przeciągałem, no ale dzisiaj dowiecie się na pewno czegoś ciekawego o najnowszej wersji, więc co? Zostawcie łapkę i lecimy! Zacznijmy od geod ametystowych, które przypominają kulę w formie jaskini. Jaskinie te posiadają trzy warstwy zrobione z nowych rodzajów kamienia. Są nimi po kolei do środka tuf, kalkit oraz oczywiście ametyst, czyli jego dwa rodzaje. Sam ametyst ma cztery etapy wzrostu i dopóki nie osiągnie końcowego, czyli czwartego, nie możemy go zebrać w formie itemu. Gdy zniszczymy podstawę, na której stoi właśnie ten minerał, on sam się niszczy. Ametyst w formie minerału może być kładziony na każdej płaszczyźnie, ważne tylko, żeby był to na przykład bok y, całego bloku. Aby pozyskać ten minerał jako item, trzeba go rozwalić kilofem żelaznym, diamentowym lub netherite'owym. Niszcząc go tymi samymi kilofami, ale z zaklęciem Fortuna na przykład trzy, dostajemy prawie trzy razy tyle. Rozwalając go kilofem z zaklęciem Silk Touch, możemy pozyskać kryształ w nienaruszonej formie. Do gry zostały również dodane różne warianty świeczki, które gasimy łapką, a zapalamy pochodnią.
Został dodany też kołczan na różnego rodzaju itemy. W taki sposób, aby na przykład wychodząc z jakiegoś biomu wypełnionymi różnego rodzaju blokami, zmieścić wszystkie z tych przedmiotów w jednym slocie. Na dodatek została dodana luneta, która to dosłownie całkiem dobrze, wyraźnie przybliża miejsce, w które patrzymy. Używamy ją klawiszem prawym myszki. Do Minecrafta został dodany nawet piorunochron, który to chroni pobliskie miejsce przed zapaleniem przez piorun, czyli sprawdzi się jako dosłownie postawienie go na drewnianym dachu, czy to z wełny, cokolwiek co się pali i nie będzie ryzyka, że się zniszczy. Co dziwne, do Minecrafta zostało dodane szkło, które blokuje światło. Chociaż jest to dziwne, będzie się świetnie prezentowało w budowlach typu opuszczone zamki, opuszczone twierdze czy coś w tym stylu. A co powiecie o wodnej kolejce? Nie, nie podwodnej, tylko wodnej. Dosłownie przez wodę, jak widzicie, zostało to dodane. Woda teraz dosłownie jak przez trapdory może przechodzić i całe źródełka mogą się w niej tworzyć.
No i teraz blok, na którego wszyscy czekali, czyli miedź, którą możemy przepalić podobnie jak żelazo. Są tego cztery etapy. Od tej, mógłbym powiedzieć, świeżej, kiedy to jeszcze nie została naruszona, czyli nie uległa korozji, do tej najbardziej w sumie utlenionej. Na każdym z tych etapów jest możliwość zrobienia cegiełek, a co za tym idzie, ceglanych schodków oraz półpłytek. I to już jest koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję ba- Wam bardzo za go obejrzenie. Jeśli będziecie chcieli więcej takich testów, snapshotów, to jak najbardziej ja jestem za. Jedyne, czego bym potrzebował, to jakiejkolwiek zachęty, no, no chociażby w formie łapeczki, bo no nie powiem, statystyki spadają mi na bardzo dużą skalę, więc wy możecie tylko to naprawić. Jeśli będziecie chcieli więcej, wiadomo, łapeczka. Oczywiście subskrypcja, żeby nie, przego-, prze-, nie przegapić więcej, czy to snapshotów, czy to innych odcinków z tego kanału. Więc co, ja się z wami żegnam. Cześć!